No cześć, prosiliście swego czasu o to, żebym ostrzegał przed <clears throat> firmami, superfachowcami umiejącymi naprawiać wszystko, włącznie z wałami korbowymi. Mam tutaj taki wynalazek jak Jawa TS 350, wcześniej naprawiana gdzieś prawdopodobnie w zakładzie w okolicach Lipna, bardzo znanym, z dużą umiejętnością naprawiania. No i powiem Wam, że dwa takie wynalazki mam, tak naprawione przez fachowców spod Lipna, kujawsko-pomorskie. To jest Jawa, którą klient chciał montować, ale stwierdził, że przyśle do sprawdzenia. No i wygląda to tak. Łożyska są założone nowe. Czop, proszę zobaczyć, jest w ten sposób poszlifowany, poprawiony, bo prawdopodobnie za ciasno wchodził. Jest coś takiego zrobione. Ten czop po prostu wpada do środka, a praktycznie do połowy. Mało tego, <clears throat> korbowody są pozakładane, były pozakładane o coś takiego na takich czopach z dziurą, co zupełnie zmienia wagę korbowodu, wagę układu korbowego. Krawędzie na tych czopach są ostre. Niby są połamane, ale one są de facto ostre. Końcówka wygląda tak. Nie wiem, czy to się nadaje do <clears throat> eksploatacji. Druga końcówka wygląda tak. Też nie za bardzo do eksploatacji, pod zimmeringiem wyżarte. Bankowo by puszczał. Otwór przy wkładaniu zadarty totalnie. Nie tylko jeden, bo tu jest więcej takich kwiatków. Tu jest też przytarty. Oła, ukułem się. Tu jest totalnie zadarty. Ogólnie wał do wyrzucenia, do utylizacji, do niczego się nie nadaje. Ale żeby to był jeden dzisiaj, niestety drugi z tej samej firmy prawdopodobnie naprawiony. Już przechodzę do drugiego wału. Drugi wał. Jeden korbowód chiński założony, drugi korbowód po naprawie w tym zakładzie, bardzo mądrym zakładzie, takim po prostu horror. O, tak wyglądają czopy.
Tu nie wiem dlaczego fioletowe wszystko. Otwór ten w miarę. Ten oczywiście zadarty, cały, pozadzierany. To już dyskwalifikuje praktycznie rzecz biorąc wał. To sprzedali z kolei klientowi jako świeżo zrobiony wał, który już u kogoś w silniku był, pewnie nie pracowało i trzeba było się tego pozbyć. Za 300 zł naprawiony wał sprzedali. Zregenerowany wymienili na dobry, który klient wyciągnął z silnika. Tu jest zadarte oczywiście też. Te otwory też uszkodzone. Tu widać zresztą tą górkę taką. Ciężko mi to pokazać tu, bo to... O. No i tu jest to samo. Też otwór zadarty, wał nie do wycentrowania już. Tyle w temacie firm, które potrafią naprawiać. Jeszcze raz ostrzegam, firma podobno spod Lipna, czy koło Lipna, czy z Lipna samego, z Kujawsko-Pomorskiego. Takie coś robić to powinno się po prostu, przepraszam, bo już mi ciśnienie skoczyło, za takie coś to powinno się pewne rzeczy facetom urywać albo obcinać na wysokości łokcia i żeby więcej nie psuli. Dobra, miłego dnia.